Tylko ja i tylko ty modlimy się o szczęście. I tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie. I tylko ja i tylko ty modlimy się o szczęście.
A ty, co byś mi pokazał na pierwszej randce?
No rzeźbę. Normalnie.
Nie wiem, może konika?
A ja jedyny taki pokazałbym ci za mniej więcej. Bo w promocji Cyfry Plus płacisz za dziesięć miesięcy, a oglądasz przez cały rok.
Aha, czyli zobaczę dwa miesiące w prezencie?
Nawet do trzech.
No to biorę w ciemno.
Zadzwoń cztery dwójki i pięć zer. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.
Nikt nie próbował się dowiedzieć, pomimo kilku ostrzeżeń.
Znowu to samo.
Co się stanie, gdy nie zapukasz do drzwi?
Zosia, tyle razy cię...
Żegnaj, ukochana.
A co się stanie, gdy nie zapukasz do drzwi lodówki? Dziennie otwieramy lodówkę średnio sześćdziesiąt sześć razy. To duża utrata zimnego powietrza. Warto zapukać do drzwi.
Zosia, tyle razy cię...
Hej, tato! A znowu nie posprzątałam swoich rzeczy? Następnym razem.
Zapukaj dwa razy i zajrzyj do wnętrza lodówki. Wybierz to, co chcesz wyjąć, nie tracąc zimnego powietrza. L G InstaView Door in Door. Pokochasz ją raz, dwa.
Przez wiele lat istniała tylko jedna prawda. Produkt dobrej jakości musiał być zawsze drogi, ale czasy się zmieniają.
Obecnie konsumenci stali się bardziej wymagający i niektóre firmy zrozumiały, że kluczem do sukcesu jest zaoferowanie wysokiej jakości w niskiej cenie. To jest właśnie tajemnica naszej Biedronki.
Tak, Biedronka stała się ulubionym sklepem Polaków. Ciągle się rozwija, inwestuje w wysoką jakość, dlatego na polskie stoły trafiają najlepsze produkty.
Biedronka!
Dzisiaj na każde dziesięć produktów spożywczych sprzedawanych w Biedronce, dziewięć jest wyprodukowanych tutaj w Polsce. Dzięki temu Biedronka oferuje zawsze świeże produkty w niskiej cenie. I to właśnie o to chodzi, prawda?
Daj się zaskoczyć jakością Biedronki. Przyjdź.
I przekonaj się sam.
Zawsze jest blisko nas, z nią życie jest łatwiejsze. Ma wszystko, co potrzebne, tak świeżo, tak smacznie, tu nasza Biedronka, nasza Biedronka. Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny. Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny.
Daj się zaskoczyć jakością produktów z Biedronki.
Codziennie niskie ceny.
Ból gardła? Objawy to tylko wierzchołek góry lodowej. Sięgnij po Strepsils, sprawdzony lek, który dzięki dwóm unikalnym składnikom zwalcza bakterie, szybko eliminując przyczynę bólu gardła. Strepsils zwalcza przyczynę bólu gardła. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Poznaj nowy, wyjątkowy napój herbaciany Fuze Tea. Fuze Tea to połączenie smaków aromatycznej herbaty, pysznych owoców, ziół i kwiatów. Żyj w harmonii ze sobą. Odkryj nową fuzję smaków. Fuze Tea.
Papier rumiankowy Regina. Super wytrzymały. Teraz trzy miękkie warstwy. Miękki, pachnący, super wytrzymały.
Litr benzyny kosztuje trzy złote. Dlaczego płacisz prawie dwa razy więcej? Słuchaj jutro w Faktach R M F F M.
Edukator budżetowa i doradca wydatkowa, robotyka finansowa, Sigma pomoc zakupowa.
Sigma Bank wchodzi do sklepów. Do trzydziestu tysięcy sklepów.
Sigma Bank pomaga w zakupach.
No nie jest pięknie? Rozum, cisza, spokój, relaks.
Jest. No, z dala od zgiełku sławy i cywilizacji.
Dokładnie. Powiem ci, że o, jakbym jeszcze raz ten przebój roku usłyszał, to... Ha.
Funpak. Z tabletem Funpak. Wygrywasz Funpak pięknego
Nie, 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 nie wytrzymam!
Tyle rozrywki, że nie każdy wytrzyma. Tablety Samsung Galaxy Tab w konkursie z Funpackiem H D. Możesz wygrać tablet co godzinę. Szczegóły na konkurs T P kropka P L.
Telekomunikacja Polska.
Hate to love it. Hate to love the way you keep me burning. Burning for your touch when you don't give it. Give it to me only when you need it. I know you need it. But when you come my way, when you come my way, put it all on me. But you never say.